Witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcineczku na kanale. Dzisiaj mamy taki fajny, grubszy miks za 85 zł. Stwierdziłem, że jak wczoraj tak losy się fajnie spisały, to teraz warto wypróbować miksik. To, co wygrałem w tych losach, zainwestowałem w zdrapki, do tego jeszcze coś tam dołożyłem co nieco. No i taki fajny miks wyszedł za 85 zł. Mamy tak za 2 zł pensję, za 3 zł też tylko jedną zdrapkę, szczęśliwe linie. Za 5 zł mam 4 zdrapki, starsza elektryzujący cash, z tych nowszych mam walizkę pieniędzy, Lucky Day, no Green Money, to też ta z tych takich nowszych. Za 10 zł też mam 4 zdrapki, dwie nowe, dwie starsze. Mam mega pensję, starszą wersję, poprzednią, bonus 7, też już taka stara zdrapka. No i nowe, jadę do Vegas, nie mogło zabraknąć. No i rubiny, szafiry, a na końcu zdrapiemy sobie milion w cashu. Tym razem postawiłem na taki miks mało pracochłonny. Tutaj mój kot się już dobija do telefonu. Taki mało pracochłonny miks, ale dużo zdrapek. Zobaczymy, co to nam przyniesie. Wkład 85 zł. Dosyć sporo. Ale tak jak mówię, no większość pochodzi z wygranej w tych losach, ekspres losach. Zaczynamy od tej pensji malutkiej. Szukamy wygrywających liczb, no i pensji. Dwa razy napisu pensja. Wygrywające liczby to 19 i 21. A mamy 27, 12, 20, patrzcie pomiędzy, 22 obok, 33 i co, 18? Nie, 9, czyli ta zdrapka jest pusta. Kontrolna A. Nie wiem, nie szukam tych kontrolnych za bardzo, bo jak trzeba, to ich nie ma. No dobra, jest przegrana. To co, szczęśliwe linie też zielone z numerem 79. Tref diament.
Trefl i diament. Ta. Kwiat i cytryna. Mamy cytrynkę, kolejna cytryna. Kwiatek jest. Biedronka, słoń. Jest słonik. Mam nadzieję, że coś wpadnie, chociażby jakiś tam zwrocik. Na tyle zdrapek wpadnie. Kości, słońce. Jeden zwrocik. Zobaczymy. Dzwon i winogrono. Winogrono, dzwon, winogrono. Truskawka i śliwka. Jest śliwka, jest śliwka. Truskawki nie widzę. Ananas, jabłko. Tutaj, tutaj. Mamy ananasa. Sakwa, arbuz. Nie ma. Gwiazda, korona. I co? Ostatnie dwa, cztery symbole, przepraszam. Jeszcze cztery. Banan, serce. Co dadzą? Dadzą wiśnie. Wiśnie, a tu była gwiazda. Wiśnie, wiśnie i. Dobra, idziemy. Na pewno będą wiśnie. Dokładnie wiśnie i pik. Już tak przewidywalne jest te lotto. I co? Mamy pusto. Kolejny pustak, czyli te małe się niestety nie spisały. To co, bierzemy teraz zdrapki za 5 zł. Lucky Day z numerem 28. Szukamy wygrywających liczb. No i kończynki jeszcze. 29, 46, 35, no i 38 takich liczb szukamy. A mamy 26, 18, 57, 35 mamy wygraną. 34, coś jest w tym numerku 28. <laughs> Jest szczęśliwy. 35, mamy drugą wygraną. Już coś tam odsłoniłem. Mamy koniczynę.
29 jest kolejna wygrana. 36 i kolejna kończyna. No, zaskoczenie. Pod 35 jest dyszka. Tutaj mamy pod kolejnym 35 5, czyli jest 15. Kończyna nam daje 25, czyli o kurczę. 10. Co? Wow. 50. Ile tutaj jest? 25, 50 to jest 75, 80, stuwa na tej zdrapce. L. L, L. Wow, pierwszy raz chyba mam stówkę w zdrapce za 5 zł. Piątego stopnia wygrana. Co za zdrapka. Widzicie numerek 28. Jakoś tak pani mi podała, wziąłem ten numerek 28, stwierdziłem, a co tam. Regina Wicka też mi proponowała właśnie między innymi numerek 28, inne numerki, żeby w tych za 5 się skupić. Patrzcie, 28. Widzicie, Regina 28, szczęśliwe, stówka na tej zdrapce. No to już mamy plus. <laughs> A jeszcze ile zdrapek. Numerek 36, walizka pieniędzy. Szukamy wygrywających liczb, no i walizki. Wow. Wygrywa 27, 56, 48 i 17, a mamy 28, 38, 35, ja już jestem zadowolony, 46, 37, 36, 41, 34, 26 i 24. No ta zdrapka już jest pusta, ale ja się już nie przejmuję. <laughs> Nie, aż mi się ręce trzęsą <laughs> ze szczęścia. Dobra, tu jest pusto. Ostatnie za 5 zł. Nie, jeszcze jest jedna za 5 zł. Elektryzujący cash, numerek 12, niulowy. Zobaczymy. Szukamy wygrywających liczb, no i w bonusie żarówki. A wygrywające liczby to 18, 3, 2 i 26. A mamy, o, te 28 coś mnie prześladuje. <laughs> 14, 31, aż muszę kiedyś taki test zrobić. Tych 28. 17 bok. Może akurat na urodziny. 33, 22, 12, 19, no i 4. A w bonusie jest wiśnia. Kolejny pustak. Ostatnie za 5 zł Green Money z numerem 31. Chyba ten numerek też proponowała Regina, żebym wziął za 5 zł ze zdrapek. I co, szukamy wygrywających liczb. No i takiego worka. Wow. A wygrywa 2, 6, 27 i 35. A mamy 29, 8, 4, 34, bok, 31, 9, 22, 20, 19, 36, 26, 18, 23, no chyba nic nie będzie. 1 i 17. No niestety kolejny pustak. Nie, jak dobrze, że ta jedna przynajmniej się spisała. Dobra, jestem ciekawy tej mega pensji starej wersji, żółtej, numerek 11. No już szukamy tutaj wygrywających liczb, bo głównych nie ma. Specjalnie wziąłem, żeby przetestować. Wygrywa 4, 36, 38, 44 i 21. A mamy 25. No nie ma boku, więc jest fajnie. 43, no jest bok. 34. Mega pensja, to już tego nie szukamy. 5, kolejny bok. 7, 16, 22, 19 i 13. Kolejny rząd. 37, ach, pomiędzy, a patrzcie, jaka fajna wygrana by była. 11, 35, patrzcie, obok, 42, I 6, no i ostatni rząd. 12, 26, 15, 29 i 41. No, niestety, pusto. Bardzo jestem ciekawy też tego bonusu 7, dawno jej nie drapałem, a akurat widziałem w kolekturze, to wziąłem i sprawdzałem na stronie jadę do jaka zdrapka. Na tej stronie widziałem, że jeszcze jest główna, więc spróbujemy znaleźć. Bonus 7, szukamy pliku, no i siódemki. Siódemka mnoży wygraną razy 2, numerek drugi. A mamy klips, kwiat, korona, wiśnie, balsam, arbuz, perła, palma, gwiazda, rower, awokado, zegar, co? Kolejny pustak, chmury, kawa, piłka, karta, słońce, ananas i cytryna. Czyli co, mamy kolejnego pustaka do kubki. To co, teraz jadę do Vegas, moja ulubiona szczęśliwa z numerem 7. Szukamy takiego dolarka czarnego albo zielonego. Zielony mnoży wygraną razy 2. A mamy różę, o, druga róża, śliwka, biedronka, ananas, róża, karo, melon, kwiat, ananas, biedronka, kawa, śliwka, garnek, palma, kwiat, ananas, piłka, melon i pik. No nie wierzę, kolejny pustak. Szok. Kolejny pustak. Ta najnowsza teraz rubiny szafiry z numerem 9. Szukamy wygrywających liczb, sztabki złota, no i skrzyni, która nam podwaja wygraną. Zobaczymy. A wygrywa 13, 56, 26, 24 i 52. A mamy 57, 23, no fajnymi bokami zaczynamy. 42, 40 nie ma. 16, 21, może dadzą jakiś symbol specjalny? 53, jak sypią tak bokami, 11, 43, 51, 59, 58, 36, no chyba się nie polubię jednak z tą zdrapką, 41, 22, 19, 14, 55, 35, 48 i 49. O szok. Kolejny pustak. Wow. Dobra. Same pustaki wziąłem, tylko jedną fajną. Dobra, ostatnia szansa, żeby coś tam dołożyć. Milion w cashu. W sumie dosyć dawno jej nie drapałem, z numerem 13. Wygrywającej liczb szukamy cashu, worka, no i safe. Safe mnożę wygraną razy 5. Jeszcze nie miałem tego symbolu, więc wszystko, wszystko przede mną. A wygrywa 36, 52, 41, 26, 25 i 35. Patrzcie, tu obok siebie, tu obok siebie. Ciekawe, co to da. A mamy 44, 17, no tak nisko nie mamy. 33, 24, 48, 14, 21, 19, 38, 31, 42. Nie wierzę, wyciągnąć wszystkie puste, tylko jedną taką soczystą. Wow. 37, 27, boków co niemiara, 59, 29, nic nam nie pasuje, 16, 45, nie, 28, 49, no i ostatni rząd, 43, 32, 11 za nisko, 53 obok i 39. Nie wierzę. Dobra.
Ale bym normalnie się urządził, gdybym wziął te wszystkie zdrapki, a nie brałbym Lucky Day. To jest puste. I co? Masa pustaków. W zasadzie wszystkie puste. To jest szok po prostu. A mamy jedną, to jaką? 100 zł w zdrapce za 5 zł. Tutaj mamy 50 pod kończyną. Tutaj 25, 10, 5. I tutaj dyszka. Szok. Takiej wygranej jeszcze nie miałem w żadnej chyba zdrapce za 5 zł. Stówki mi się trafiały, ale to w zdrapkach droższych, w tych tańszych nie miałem. Więc fajnie. Super odcinek. Na plusie jestem 25 zł, tak? Dokładnie. 85, czekajcie, nie, 15 jestem na plusie tylko. Tylko albo aż. Zawsze to jest coś, zawsze jest na kolejne drapanie stówka na cały tydzień, można powiedzieć. Więc fajnie. Dobra, dzięki Wam za oglądanie. Trzymajcie się zdrowo, cieplutko. Hej.